Cześć, słuchajcie, to ja. Jest północ. Nagrywam to dla Was z mojego tajnego ośrodka badawczego, ukrytego oczywiście gdzieś nad polskim morzem. A nagrywam to, ponieważ to tak naprawdę powinna być dogrywka do tego, co będzie później. Krzysiek to złoży. Ponieważ nagrywam dla Was cały proces pierwszego pasowania, tak naprawdę nie pierwszego, tylko finalnego maszyny. Mam już obudowę, także jest to już finalne pasowanie i pierwsze urządzenia w tym tygodniu. Mam nadzieję, że pod koniec tego tygodnia wyjdą do klientów. O, tak to wszystko wygląda. Niezły rozpierdziel. Trzymajcie się. Muszę wam coś jeszcze pokazać. Słuchajcie, chodźcie. Chodźcie, chodźcie. Tu się dzieje magia drukarska. Tu się, słuchajcie, to jest, słuchajcie, pokój zwierzeń. <laughs> Tu się dzieje magia drukarska. Tutaj się drukują, o, czekajcie, czekajcie, o! Tu się drukują właśnie w tym momencie elementy podpór. Tak to będzie wyglądało. Słuchajcie, taka ciekawostka. To jest wydruk, to jest zwykłe PLA. To jest PLA, które w środku ma strukturę plastra miodu. Czyli wiecie, że taką, o, sorry, czyli wiecie, że taką najtwardszą, tak? Ma 10 mm. W środku jest tylko plaster miodu, tak? Zobaczcie, jak to się zachowuje. Ja ważę 88 kg. Proszę bardzo, napięcie. Nic się nie dzieje. Nawet nie jęknie. Także żegnajcie drogocenne frezy. Oho, ho. Dobra, to się nie uda, coś przesuwałem. Dobra, widzę, że coś przesuwałem w projekcie. Cześć wszystkim. To ja, Jacek, z mojego tajnego ośrodka badawczego ukrytego gdzieś nad polskim morzem. Jest 7 rano i zaczynamy robotę, proszę bardzo. Pamiętajcie, BHP jest najważniejsze.
A historia nadal trwa.
Dużo lepiej.
I wiatrak swoje kręgi
Będzie wygodniej. Na pewno. Oh yeah! Trudno, muszę być stary. A to już tylko nowy MacBook.
Aha, żeby nie było, tak jak wam obiecałem, będzie pełna transparentność. To ja nie zaklejam teraz tego, żeby zasłonić przed wami, tylko przed tym, żeby opiłki nie wpadały mi do transportu, ponieważ raz udało mi się już zblokować napęd. I to tylko i wyłącznie dlatego. Ja obiecałem wam pełną transparentność i w pewnym momencie pokażę wam dokładnie, jak jest zbudowana ta maszyna, ponieważ ta maszyna już za rok będzie strasznym przeżytkiem, ponieważ mam pomysł, mam już projekt, mam go w głowie. Działa ten projekt, w sensie wykonywałem testy na wydrukach. Ten projekt będzie zupełnie czymś innym, zupełnie innym podejściem niż do tej pory wszyscy producenci stosowali. W związku z tym jego wejście będzie wydłużone w czasie, dlatego że ten projekt muszę pierw opatentować, zanim świat go zobaczy. I tylko i wyłącznie dlatego będzie późno. Natomiast jeżeli ktoś z Was będzie chciał taki upgrade na ten nowy projekt, dla tych, którzy kupią do końca roku, upgrade robię po kosztach, a nie będą duże, uwierzcie mi. Aha, żeby nie było, z racji tego, że jak obiecałem wam pełną transparentność, to też nie jest mój autorski projekt. To, co widzicie z zewnątrz, ja to ściągnąłem. Ja to ściągnąłem z pierwszego Chińczyka, którego ściągnąłem rok temu. Całą tą konstrukcję od nich ściągnąłem, przyznaję się, tak? Natomiast to, co się dzieje w środku, to już jest mój autorski projekt. Kanały powietrzne są zmienione. Wszystko, co się dzieje w środku, kształty, doloty, dysze są zmienione i zaprojektowane przeze mnie. I to jest ta innowacja. To się różni w środku i to robi robotę. Dlatego ja nie boję się wam tego pokazać. <laughs> A poza tym z takich nowości to w tym nowym przyszłym projekcie w zasadzie żaden element nie będzie z CNC. Wszystko będzie drukowane, słuchajcie, wszystko będzie dużo tańsze i wszystko będę mógł wykonać sam, bez tych panów inżynierów, którzy tylko sprawiają mi problem. Gdyby ktoś z Was nie wiedział, jak się pozbywa nitów, to zaraz prezentuję, jak szybko pozbyć się nita. Dłuto, młotek. I po sprawie. Tak to robiliśmy w stoczni. Sale zresztą.
Znaczy nie ma ściemy. Żadnego CNC, żadnego waterjeta. To jest wszystko było robione ręcznie. I nawet strony nie pasują, słuchajcie. Tu nie ma żadnej ściemy. Nawet nie wiem, czy nagrywało, czy nie nagrywało. Tak to będzie wyglądało. No dobra, dzieje się, słuchajcie. Właśnie jadę do Michała. Wiozę prototyp w bagażniku. Michał będzie to odwzorowywał w dalszym procesie produkcji. No i lecimy z tematem. Zaraz będzie więcej tych sztuk. A poza tym dostałem właśnie świetną wiadomość. Właśnie przyjechał kompresor z Rotterdamu, także prawdopodobnie jutro już będę miał go tu u siebie. No to będziemy mogli sobie nakręcić więcej fajnych filmów, fajnych testów empirycznych. Będzie więcej z tego, co czyści, będzie więcej z tego, co chcecie zobaczyć, bo macie wiele pytań, wysyłacie różne materiały testowe. Także to wszystko będzie się znajdowało u mnie na kanale. O wszystko, co poprosicie, to będę wam tam wrzucał, próbował, testował. Teraz już nie będzie ograniczeń. No jedyne ograniczenie to jest lód, wiadomo, no ale to się też da załatwić i zamówić wszystko.